Cześć wszystkim, z tej strony Talix i witam was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. Dzisiaj jest ze mną KAMLOX, możesz się przywitać.
Y, Cześć wszystkim.
No i w tym odcinku będziemy mieli pięć minut na zbudowanie siebie. Będzie polegało to dokładnie na tym, że KAMLOX będzie w pięć minut musiał zbudować mojego skina, a ja jego. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do oglądania. Okej, a więc jesteśmy już z Kamloxem właśnie na budowaniu. I KAMLOX właśnie będzie po tej stronie, a ja będę po tej i będę ustawiała właśnie za momencik stoper, no i będziemy po prostu zaczynać. Dobra, to jesteś gotowy?
No a jak budujemy, w jaką stronę?
W sensie, tak jakby do ściany bardziej, że ono...
A dobra, no, no okej. Że ko- o, że na przykład tak, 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 tak.
Dobra. Czekaj, muszę zobaczyć.
Tak?
No, no, tak, ono, coś takiego, o to chodzi.
Dobra.
Dobra, no to czekaj, włączam stoper i będziemy zaczynać. I uwaga, dobra, start. Okej.
Dobra.
<laughs>
Mi to słabo wyjdzie, ja to wiem, więc no.
Mi pewnie też. Ja bardziej robię taki kwadratowy właśnie. <laughs>
No ja też będę robił kwadratowe, bo jest za mało czasu, żeby zrobić jakieś takie...
mm, dobra. Ym, o, nie, jak to wychodzi okropnie.
<laughs> U mnie też.
Dobra, zostało nam jeszcze około czterech minut. Szybko to leci strasznie. Tu, ja nie mogę, jak to...
No.
<laughs> Dobra, tu...
Zrobię tu tak.
<laughs> Jestem ciekawa, jak ci to wyjdzie.
O nie, tu trzeba jakiś trójkąt. O dobra, to teraz chyba. Ojej, jak to brzydko wyszło, ale dobra, nieważne, nieważne. Czas się tutaj się liczy, tak?
Dobra, ja mam, mam już, w sensie dół mam zrobiony, jeszcze twarz. Eee,
Co? Czemu tutaj się nie chce zam- zamienić?
co ci się nie chce zrobić?
Ale słabe to. Ta buźka taka, co masz na, na dole tam.
A, co? Nie chce ci się zamienić? Serio?
No.
O nie, co ja zrobiłam? A dobra, naprawiłam już to. Mm, chyba... Nie, nie wygląda to dobrze. <laughs> Dobra, moi drodzy, lecimy. Nie wiem, czy ja zdążę w ogóle. Co już? Ale szybko to leci ten czas. Ja...
Ja wolę nie wiedzieć, ile jest.
Mm. <laughs> Jak będzie ten y, koniec czasu, to ci powiem.
Okej.
Ja ogólnie się... Boże, co ja zrobiłam? Pomyliły mi się kolory i... No nie wygląda to za ładnie. <laughs>
Jakby to zrobić, żeby było w co na przykład usta robię, to czemu są w, w inną stronę, a nie do przodu?
Bo musisz je obrócić.
Je- Jak klocek zwykły obrócić to? Jak?
No, w sensie, wiesz, jak się jak stawiasz, masz funkcję taką, e, to takie zamienianie... Czekaj, taki trójkącik ze strzałkami. Powinieneś go mieć.
A, dobra. Ej, <laughs> no w sumie racja, zapomniałem o tym.
No i tam właśnie musisz sobie to obrócić. Jak...
No dzięki, dzięki.
Ej, to wyszło okropnie.
Ta twarz jaka krzywa. Ej, zostało nam tylko trzy minuty.
Ty już twarz zrobiłaś?
Tak, prawie. Ej, <laughs> ogólnie zrobiłam dziurę przez przypadek. Ej, to wyszło okropnie.
Ja nie, nie oceniam tego.
Nie. Jestem ciekawa, jak ci wyszło, serio. A ile już masz?
Mm, mało.
Ja chyba...
Dobra.
Ja chyba nie będę wypełniać w sensie głowy. Bo szkoda mi jest czasu. Zostało nam dwie minuty i pół. Um, Okej, jeszcze ten zegar.
Co tu się stało? Jak to jest?
To jest okropne.
Co? O, jak? Ja klocki mylę w ogóle, co ja robię?
Co ty zro- co zrobiłeś?
Nie wiem, ale...
O nie, nie przygotowałam sobie ust.
<laughs> No nie.
Nie przygotowałam twoich ust, nie wiem teraz jak je dać.
<laughs> Jak to wygląda?
O nie, jeszcze B S P mi laguje.
Co jest?
Kurde.
O nie.
Klo- w sensie klocki się nie chcą wyświetlić wszystkie. Ja nie mogę, jakie to są usta. Co? Dwie minuty niecałe. Nie masz...
Co zostało?
No, niecałe dwie minuty. Ej, to nie jest to. No, niecałe dwie minuty zostały.
<laughs>
Co ja... Nie. Ja... To wyszło okropnie. Jeszcze te usta nie tak, jak miały być.
Mi się jakieś te wzorki nie chcą w ogóle robić. Nie wiem co z nimi.
Ale ty krzywy <laughs> wyszłeś strasznie. Jeszcze...
<laughs> Ja się nie będę chwalił, co tu zrobiłem.
Ej, została minuta i dwadzieścia sekund.
<laughs> Nie.
Ej, to uszy jeszcze.
Nie, jak coś to się nie śmiejcie ze mnie. No nie, jak... <laughs>
Okej, pamiętajcie, że ja się starałam, ale no coś nie pykło.
Ja się starałem, ale ja nie umiem robić.
Ja nie mogę, minuta. Minuta została, nie wyrobię się chyba. O dobra, zrobimy to jeszcze szyję muszę ci zrobić. Nie, to powinno być czarne, dobra. Kończysz już?
<laughs> Zaczynam.
<laughs> Zostało nam czterdzieści sekund. Nie, to, to twoja twarz wyszła jakoś krzywo.
Nie. Nie. Nie patrz na to, co ja stworzyłem, bo ja nie umiem.
A jeszcze takie... O.
Próba... O nie.
Zostało dwadzieścia siedem sekund.
Co? dwadzieścia siedem sekund?
No, trochę twarz krzywo wyszła, ale jest, nie jest źle. O nie, dziurę <laughs> zrobiłam. Czyli zakryj... O, dobra. Ej, zostało dziesięć sekund.
No nie.
Kamlox dziesięć sekund. A ja w sumie <laughs> skończyłam.
O nie.
Nie mogę. To już okropnie. O, trzy, dwa, jeden, koniec.
Nie, nie patrz, nie.
Dobra, idź zobaczyć, jak pięknie się... <laughs> Dobra, to idę zobaczyć.
Co ci tak dobrze wyszło? <laughs>
<laughs> Co to jest? W sensie, Ej, nie ma nawet moich ust, nic. <laughs> Jak to nic nie widać nawet. Ej, co, co ty zrobiłeś?
No nie umiem budować.
Ej, to... Ale zrobiłeś coś cienki, mój jest taki grubszy.
No wiem, bo ja tak zrobiłem takiego...
Ej, nie mogę.
Nie wiem, jak to skomentować.
Ale w sensie st- strasznie włosy tutaj na twarz spadły.
No bo takie były jakieś dziwne, takie szalone. No to stawiałem tak, żeby było.
Więc no, widzowie, możecie oceniać. Możecie oceniać w komentarzach, komu lepiej poszło. Tutaj macie. <laughs> No więc...
Co to jest?
Dobra, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie tego typu, to zostawcie tutaj po prostu dużo łapek. No a ty, Kamlox, możesz się jeszcze pożegnać.
<laughs> Siema wszystkim.
No i widzimy się w kolejnym odcinku.
Co to jest?
No i cześć! Nie